Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Dave the Diver, moi drodzy. Mamy znowuż kilka fantastycznych questów do wykonania. Czekamy na biały ryż, to się nie zmieniło. Ale też mamy dużo do oddania już questów, tylko że w nocy to tak średnio, bo w nocy dostępu do wioski nie mamy, co ciekawe. Noc, są, noc jest święta, nie wolno naruszać spokoju wioski podwodnej w nocy. Ale zamiast tego mam wrażenie, że mieliśmy jakiś quest do zrobienia w, podczas nocy, więc to sobie sprawdźmy. Mamy tak, to inspiracja to raczej nam nie, nic nie zmienia. E, powrót do Linchen, ok. Poprosić Bancho, żeby coś ugotował, spoko, to spoko. I złapać Klionę, ale, ale ciekawe, nic stąd nie brzmi jak nocny quest. Ja musiałem sobie ten nocny quest jakoś ubzdurać generalnie podczas poprzedniego odcinka, bo jak tak patrzę, to tutaj nic nocnego nie ma. No ale dobra, jeżeli nie ma nic nocnego, no to nie ma nic nocnego, my idziemy, wykonamy to, co mamy do wykonania i zajmiemy się... O zaraz, to chyba Eco Watcher coś miał nowego. Możemy coś oddać? Możemy. Świetnie. czterdzieści punktów researchu, elegancko. Czy coś jeszcze mamy do oddania? Raczej pewnie nie. Mamy nowe fosile, nowe, nowe kości do znalezienia, to jest jasne. Te questy się trochę powielają i ponawiają, ale tak to jest już w tym przypadku tego Eco Watchera. Oni cały czas mają jakieś ekologiczne kwestie do zorganizowania na bieżąco. Dobra, czas się wybrać do naszą farmę, a skoczmy na farmę. W sumie to mogłem w telefonie sprawdzić, czy tam są jakiekolwiek te chwasty. Nie musiałem tutaj od razu się wybierać sam, ale no jak już wybrałem, to połażę. Nutrient, ok. Wszystko jest chyba w porządku. Nie widzę żadnych chwastów w tym miejscu. A co mi wskaże telefon? Jak sobie wejdę w telefon, to co, co, co mi pokaże zaraz? Yy, gdzie w ogóle jest ten farm now? Ok. No nie ma żadnych, żadnego damage'u, ani nie ma żadnych chwastów. Ok, to jest najważniejsza informacja. To spadamy w takim wypadku do naszej suszarni, bo tam już praca pewnie to yy, wrze. Jakbym strzelał. Dostarczone zostały rzeczy z naszej plantacji rybek. Plantacja ryb to jest złe słowo. Ale nie mam innego lepszego w tym momencie. Mm, mamy dwieście dwadzieścia złotych. Mamy trochę ingredientów. Mamy menu. Dobra, musimy sobie jakieś fajne menu dzisiaj stworzyć. Bardzo dużo mamy tego. Mamy rekinów. To jest zaskakujące. Myślę, że powinniśmy totalnie do szóstego levelu już będziemy to ulepszać. No wiadomo, że Bancho musi pokazać swoje skille. Teraz ma ze mną na telefonie. Dobra. Nie musimy tego już tak każdy ma tam oglądać. Ja tak sobie lubię chwilkę popatrzeć, ale też bez przesady. Dobra, to robimy tego, tego rekina, co? Myślę, że ludzie może by tego rekina pojedli. On jest bardzo drogi. <laughs> Więc jedzcie go, kurna. To możemy wzmocnić. Mamy tego też troszkę. To wzmocnimy sobie. I to też powinniście jeść. To też jest bardzo dobre. Nasze sushi są bardzo nastawione na rekiny, jak się okazuje. Z tego czy innego powodu. A ulepszymy jeszcze raz. Dobra, i trzy takie susiki. No, wszystko jest takie bardzo duże u nas w naszej knajpie i na swój sposób może to działać na zmysły nawet, jakby tak się nad tym skupić i pomyśleć chwilę. Tylko żeby questowych rzeczy nie ten...
nie, nie, nie rozwalić. To byłoby najstraszniejsze. dwadzieścia comber sushi to można ulepszyć tak naprawdę. My tych dwadzieścia też mamy, więc też polepszajmy. One są bardzo tanie. Ale możemy zrobić ich trochę. Chociaż kurde, takie tanie sushi robić. Tylko nam to będzie, wiecie, zagracało generalnie pozycję w menu, którą można by było zużyć na coś lepszego. I tak się teraz zastanawiam, czy to ma jakikolwiek sens to zrobić. Planktufa sprzedajemy jednego, a co mi tam? Sprzedajemy to słowo, ulepszamy. Funkcjonalnie to nie do końca sprzedajemy. Tych Nautilusów też trochę połapaliśmy. Mm, a zrobimy nawet do czwartego poziomu, a co? To sobie z tych ślimaków <laughs> zrobimy też sushi. Dobra, my bardzo, może jakieś takie typowe bardziej by się przydało, chociaż jest taka zupka jeszcze. Ja się trochę boję zupkować, bo mam tego questa do wykonania wciąż i się martwię o niego cały czas. Dobra. Mm, Red Lion Fish chyba powinny być ok. Nawet ich nie ulepszaliśmy nigdy. Nie no, ulepszaliśmy. Na piątym poziomie, więc musieliśmy ulepszać. Dobra, dwa takie Lion Fishe. Mm, te snapery ulepszymy. Będziemy mieli dwa tylko na sprzedaż, ale to ok. I ostatnia pozycja w menu. Może coś, jakiś puffer? Może puffer, a puffera zaserwujmy, a co? Mamy pufferka, fajnie. Możemy otwierać generalnie. No i oby nam się dzisiaj fajnie powiodło, abyśmy dużo pieniążków zgarnęli. To będzie elegancko. Nie ma już, co prawda, eventu, ale kto wie, bo tam obsługują już. Obsługują. Dobra, tam, tam, tam się dzieje. Dobra, ktoś tam poszedł po ten. Zająć się kwestią, że tak powiem, ogarnięcia piciu dla tych poszczególnych klientów. Bo to też trzeba się tym zajmować przecież. Dajmy tej. Kurczę, daleko tam muszę pobiec. O, nabiega się człowiek tyle. Dobra. Tam będzie też posprzątać niedługo, ale też trzeba narobić tego wasabi, nie? Jedziemy. Pyk, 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 pyk. Super. Fantastycznie. Ciśniemy dalej. Trzeba posprzątać też w niektórych miejscach. Więc pyk, sprzątamy. Żeby oni się nie wkurzali na nas, że mamy jakieś kiepskie warunki czystościowe. Pyk, najpierw trzeba tutaj wszystko wysprzątać. Dobra, i, i lecimy, biegniemy dalej po rybki. Biegniemy, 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 biegniemy. O, tutaj trzeba posprzątać jeszcze. Dobra, ja mam komuś do dostarczenia. Niektórzy wychodzą, mam nadzieję, że wszyscy wychodzą obsłużeni. Nie jestem tego w stu procentach pewien, ale mam taką nadzieję. Dobra, pobiegniemy po te ostatnie rybki i proszę bardzo.
Chyba wszystkim dostarczyliśmy. Szybko tutaj jeszcze, szybko, szybko. Udało się jeszcze. <laughs> Haha, jeszcze to sprzątanko zaliczyliśmy. Wszyscy wyszli. Knajpa jest posprzątana. No, pięknie. Nie wiem, czy pięć zero, bo nie wiem, czy kogoś nie przegapiliśmy chyba. Chociaż może, może nie. Tutaj ładnie poszło. Zarobki są najwyższe ever, trzy tysiące, cztery sześć. To piękna robota. Tylko czy my Bancho poprosimy o pomoc? Bo jeszcze mieliśmy to zrobić. To już się nie uda. Hmm. Chyba można sobie na dzisiaj dać spokój już. Całkiem długa droga stać się najlepszym mistrzem. O, tak. Czyli to nasz dobry kolega. Pudełka po pizzy, pistolety nerfowe, figurki na stolikach i dakimakura w ręce, co? Jaka piękna różowa, no prawie że różowa piżamka. Ale coś mnie martwi takie ujęcie na niego, tak jakby coś się miało mu może złego stać? Mam nadzieję, że nie. I dobranoc. O, <laughs> jaką maskę ma jeszcze niesamowitą Krystę. O, o. On gdzieś odpływa w jakieś regiony niezbadane. Podświadomości swojej. Co to na niego się czai? Aha. Znaczy nie mogłem się spodziewać. Ale dobra, to na razie chyba nie jest koszmar w takim wypadku. To wygląda jak bardzo przyjemne marzenie. <laughs> Czemu my o tym się dowiadujemy? O kurna! <laughs> Co tu się dzieje? Co za minigra? Live stage się rozpoczął w śnie Duffa. Kiedy ikonka high się pojawi, trzeba nacisnąć L T R T, ale oba naraz? Okej. Okay. L R, żeby ruszać rękami w rytm i uderzać. Aha, ale oba naraz, tak? Dobra, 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 dobra. Kiedy pojawi się pomarańczowa nota, trzeba shake'nąć w lewo i w prawo. Shake'ować. Jesus, okej. Dobra, spróbujmy zapamiętać. Okej, dobra.
一つだけまたタクシューティンスター
Nie spodziewałem się tego w grze o nurkowaniu. Dobra, mamy obydwa, że tak powiem.
暗いの宙に君という光
Jesus. Nawet trochę bym chciał popatrzeć na ekran, co tam się dzieje u góry, ale muszę pilnować swoich ruchów dłońmi jednak.
願うと夢で出会えるの。果てしない
Shit. Za mocno to zrobiłem.
走ってゆくこの
Dobra, na razie jest nieźle, na razie jest nieźle. Ten koncert będzie pełnym sukcesem.
月が照らした川を渡って
Shit, zepsułem combo. Eee. Eee. <laughs> Trochę się pogubiłem, nie? Dobra. Shit, ja nie mam skoordynowanych w ogóle rąk do tego. Do trzymania dwóch gałek naraz u góry lub na dół. To aż zaskakujące jest. Myślałem, że to nie będzie jakimś większym problemem. <laughs> Nie no, Daw, super, że nam dałeś dodatkowy gameplay. Excellent, mimo wszystko jednak. Czy zagrałeś odpowiednio dużo? Tak, ja myślę, że wystarczy nam na razie. Ale fajnie było, muszę powiedzieć. Fajny rodzaj gameplayu. No ale w sumie okej, miał ładny bardzo sen, Daw. Życie stało się lepsze na pewno. Ale to jest tak znikąd element gameplayowy, że ja pierniczę. On po prostu się wydarzył. Nowa gra mobilna, która nazywa się Lee Biegnie, jest teraz dostępna. Możesz zagrać grę ze swojego e, telefonu z Game Factory. Okej. Okay. Um, to fajnie. O, jaka ładna, znaczy taka nietypowa, no ładna w sumie, malownicza pogoda. Chapter czwarty, opuszczona jaskinia. Jak przy okazji Tenjin e, poprosił mnie o to, żebym sprowadził mu klucz do lodowcowego przejścia. Muszę powrócić do miejsca, e, w którym mieszka starszy e, wioski. Ale czemu w sumie tam mam powrócić? O, raport z farmy jest e, dostępny. Plus jeszcze jakieś maile nam się pojawiły. Chyba trzeba by je sprawdzić. Widzę, że nawet nie mam wyboru. To jest Komitet Turystyczny Blue Hole. Witajcie rezydenci. Komitet Turystyczny Blue Hole z tej strony. Blue Hole staje się coraz bardziej popularna i zainteresowanie w niej mocno rośnie. W ciągu trzech dni wydarzy się e, impreza jachtowa. Mnóstwo bogatych ludzi się tutaj pojawi. Jeśli są jakieś restauracje, które są w stanie przygotować wysokiej jakości danie z tuńczyka, to prawdopodobnie zwiększyłyby one swoje zyski. Prosimy o wsparcie do momentu, aż staniemy się najlepszą atrakcją na świecie. Komitet Turystyki Blue Hole. Dzięki za cynk. Czy mamy kolejny event? Dave, czy ty właśnie przeczytałeś maila, którego dostałeś? Żeby nie było. Nie to, że w ogóle maila. To nie jest tak, że, <laughs> że Kobra jest zdziwiony faktem, że w ogóle Dave czyta maile. Tak, mówi, było mówione o tym, że impreza tuńczykowa się niedługo rozpocznie. Dokładnie, a tuńczyk to jest najlepszy przyjaciel sushi. Możemy sprzedać ich za całkiem niezłą sumkę.
Nie widziałem sushi w Blue Hole przez od dobrej chwili. A przecież początek już, powoli począt, początek sezonu tuńczykowego. Będziemy w stanie zarobić fortunę na tej imprezce. Hmm, ale czy nie jest przypadkiem jakoś całkiem trudno łapać tuńczyka? Słyszałem, że to bardzo nie szybcy pływacy. Ci, ci tuńczykowie. <laughs> Dlatego właśnie pewna inwestycja jest wymagana. Po południu sprowadzę ci narzędzie, które jest w stanie łapać tuńczyki. Zobaczymy się później. Ale buja na tej łodzi swoją drogą. A dobra, zobaczmy tą grę, o ile minigames. Dream Life też tu jest w tym momencie dostępne. Ale dobra, zobaczmy Liz Run. Skoro już nam się odblokowała, no to grzechem byłoby nie spróbować, nie? Rozpocznijmy. Jump raz, jump dwa, okej. A, w ten sposób. Dobra, biegną jacyś otaku za nią. Dobra, pięknie zbieramy monety na razie. O, trzeba było dwa razy i ją złapali. Dobra, zagrajmy jeszcze raz, teraz już chyba czaję, o co chodzi. Jump dwa razy jest ważnym elementem tej rozgrywki. Dobra. Rozumiem, że też jumpować możemy w różnym momencie, w sensie podwójnie. Więc warto... O nie! Shit, tam się pojawili teraz oni. Oni się pojawili. Otaku. Tylko nie oni. Nie! Fuck! Dobra, próbujemy jeszcze raz. Mieliśmy sześćdziesiąt pięć rekord na razie. Próbujemy jeszcze raz, zobaczymy, czy uda się nam go pobić. Pewnie nie. Nie, kurna, on tak jest ustawiony, że... Że jak ja mam go... Dobra, nie, jeszcze raz, okej, moi drodzy, ostatni raz, jakby, żeby, żeby być fair, ale no nie, <laughs> dlaczego on jest tak ustawiony, no? Przecież ja tam nie mogę inaczej przeskoczyć. Może powinienem odpowiednio wcześniej? Na przykład w ten sposób, o. Jak to robię odpowiednio wcześniej, to jest szansa na uniknięcie też dafa. Więc po prostu muszę to zobaczyć i od razu skakać tak naprawdę. Shit! Uuu, przeżyliśmy to, myślałem, że spadniemy. Nie, no. Kurkowaniec. Przepraszam was, ostatni <laughs> raz naprawdę. Naprawdę, nie, nie ściemniam wam, to jest ostatni raz. Nie będziemy dalej grali w minigrę w grze, bo to trochę dziwne jednak jest. Znaczy, w sumie to nie jest aż tak dziwne, ale no. Mamy inne rzeczy do zrobienia. Dobra, całkiem... Fucking duff! On się tam musiał pojawić oczywiście. What? What? Byłem na... Dobra, nieważne. Zagraliśmy, sprawdziliśmy gierkę. Świetna gra mobilna. Polecam wszystkim. Co tu ciekawego zostało napisane? Okej, lajki rozdamy dla jednej osoby właściwie tylko. Ile do rank upu jeszcze potrzebujemy? No całkiem sporo, ale już mniej niż połowa nam pozostała. Dobra. Eee, mieliśmy jakiś raport na pewno z chyba naszej farmy, że... O, tutaj jest... A, bo są wcześniejsze raporty, dziewięćdziesiąt, dobra. Tutaj sobie rośnie. Zero można w tym momencie jeszcze, mm, że tak powiem, zebrać, ale jestem ciekawy, czy ja mogę coś tam mimo wszystko zdziałać, jak tam sobie na tą farmę pojadę.
Bo nie wiem, może możemy jakoś wesprzeć ten, ten poziom nutrition, czyli wartościowej gleby, to mnie zastanawia, no chyba nie. Ale czy ja to mogę zebrać faktycznie? Nie, to dopiero zaczęło wyrastać z ziemi, to nie ma sensu tego zbierać. Hej, ziomek, daj mi pogadać z tobą. Okej, dobra, czyli on, to, on, on się tym zajmuje i kropka, nie? Jakby nie ma się tutaj w tym momencie przejmować. Dobra, to ja się nie przejmuję i zostawiam to w spokoju, aż dostanę raport, że hej, jednak warto. Mm, trzy tysiące mamy też pieniędzy, więc można by zainwestować w wykupienie lepszego sprzętu znowuż do pływania, tak samo jak w poprzednim odcinku. Bo to się nam na pewno przyda, żeby na głębiej móc schodzić, na głębszą, głębszą głębokość. Ale jak już tak mamy tyle kasy, to możemy też lepszy harpun sobie mieć. A co, harpun gun się zmienił w taki kurczę rekiński wręcz. Wygląda na taki mocno stylizowany, ale fajny w sumie. Mieliśmy się jeszcze zapytać mm, Bancho, żeby nam ugotował e, pewien jedzonko, więc skoczmy do suszarni. A potem lecimy do ludzi, ten, do, do wioski ludzi morza. No to mamy trochę questów do oddania. <coughs> Boże, aż mnie tutaj <coughs> kaszel napadł, wybaczcie. Jeżeli kogoś ten... <coughs> Jeżeli kogoś ten przestraszyłem w tym momencie, to moja wina, wybaczcie strasznie. <coughs> Masakra. Dobra, Bancho, słuchaj, bo jest sprawa. Owsianka koralowa. Coś, co robiłem już wcześniej. Tak, mam kolejną chorą osobę pochodzącą z morza. <laughs> Tutaj są składniki. W porządku, daj mi to. Masz. Hmm. Dobre. Agresja! Ale to jest piękne, kiedy on gotuje. Nie możemy jej zeskipować tej animacji, żeby nie było. Korale. Nie wyobrażałem sobie, że smakują tak dobrze. Dzięki ci, Bancho. Cudnie, teraz mogę to zabrać do y, warsztatu w wiosce Ludzi Morza. No mogę. I mam zrobioną kolejną rzecz. W zasadzie to tam musimy tylko te klione szukać z takich questów, które są powiedzmy bardziej na bieżąco zrobione, bo tutaj wszystko, wszystko jest w sumie generalnie nieźle. Dobra. Ludzie morza. Ludzie morza, nadszedł na was czas. Idziemy na łódkę i nurkujemy. Właściwie to teleportujemy się, nie nurkujemy, no ale mniejsza z tym już. Nie będziemy się czepiać chyba takie szczegóły, co nie? Puf. Ale i tak, wiecie, musimy założyć cały sprzęt, bo technicznie nas tam teleportnie, ale w sumie to my do wody wejdziemy tak czy siak nagle. Więc to jest e, nie bez kozery ubrany sprzęt. Dobra, przywołujemy oczywiście naszego koleżkę. Żeśmy zarobili dużo na tych konikach morskich, więc teraz nas stać na wszystko w tej wiosce. Zapomniałem, że to można skipować. Wyobra- wybaczcie. Wyobraźcie sobie też przy okazji, że to można skipować. Tak, dobra, tutaj jest jeden wykrzyknik, więc pyk.
Wejdźmy do niego. Siemanko. O, dzisiaj nie ma klientów. Chodzi o to, że był pewien kolekcjoner, który nazywał się Tsuchi, kolekcjonował wodorosty. Zapewniał on wodorosty naszej restauracji, ale jednak Tsuchi nie wpadał do nas od... Cóż, skończyły nam się składniki, nie mogę zaakceptować już żadnych klientów. O nie! Czy jest może jakiś sposób, żeby skontaktować się z Tsuchim? No, mam klucz do jego domu, ale nie mogę tak po prostu zostawić restauracji. Ale jak dostałaś klucz? A, Tsuchi to bardzo duży em, żółwik taki. Kiedyś go karmiłam od czasu do czasu. Dave, czy mógłbyś to zrobić dla mnie? I mógłbyś się tam przejść? To musi być trudne nie móc odwiedzać, nie móc otworzyć swojej własnej restauracji. Spróbuję się tam przejść. Możesz powiedzieć mi, gdzie to jest? Chodzi o to, że trochę ciężko to wytłumaczyć, ponieważ teren wciąż się zmienia. Ten żółwik zjada bardzo dużo różnych jellyfishów. Może są jakieś ślady w okolicy po tym. Hmm, dziwne. Ale przyjrzę się temu. Jest kolejny questik. Już nie dostajemy w sumie chyba approvala u, u tego Tenjina. On, on chyba tylko jego to już chyba nie rusza, chociaż nie wiem w sumie. Może, może to wciąż ma znaczenie. Zobaczmy sobie szybko na mapkę, gdzie mamy dostarczyć te rzeczy. Bardziej po prawej wszystko jest. I nawet w świątyni, i w domu Tenjina też. Dobra, czyli jest dużo rzeczy z pytajnikami, więc dużo rzeczy potencjalnie dla nas dobrych. Tutaj jest jedna rzecz, która potencjalnie jest quest. W ogóle, o, tu jest więcej questów. Okej. E, Spider Craby trzeba by było pokonać. Brzmi jak spoko akcja. Potem e, złapać Nautilusy. Trzy, okej, spoko. No i analiza kości. Ci też są kości, co? Bo tutaj możemy kości dostarczyć. Nautilusów nie mamy niestety, ale część rzeczy zrobiliśmy. To jest jakby kolejne miejsce do wykonywania subquestów tak naprawdę. No ale czemu nie? Oj kowalu, mój ty kowalu. O, to jest... To jest owsianka z koralów. Kowalu, koralów. Powinieneś zjeść i odpocząć. Ale jakim cudem człowiek może robić nasze jedzenie? Daj to i idź. Muszę sprawdzić, czy nie jest zatruta. Ależ on jest nierozsądnym człowiekiem. Zresztą wszystko jedno. Musi sprawdzić, czy to nie jest zatrute, tak? Poszedł pierniczeć po prostu. Bo pytajnik przez chwilę u niego. Ja powinienem być wdzięczny za tą owsiankę. No chyba powinieneś być wdzięczny. Ja wychodzę stąd w tym momencie, jak tak się będziesz zachowywał, kolego. Ja mu owsiankę, a on mi podejrzenia jakieś w twarz rzuca. Jakbym był jakimś... Ach, no szkoda gadać. Tak rozmawiać z menadżerem jego w tej kuźni. To jest kolejny pytajniczek. Co tutaj mamy do zrobienia w sumie? A, Sterdzia musimy oddać, no właśnie. Dziękuję ci, człowieku. Obawiałem się, że już nigdy go nie zobaczę więcej. No, ciężko było sprowadzić twoją, tutaj tego twojego zwierzaka. Heh. Upewnię się, że to się nigdy więcej nie stanie.
Może było ciężko, ale na pewno było opłacalnie, to mogę powiedzieć. I jeszcze jeden mały prezent dla ciebie. Masz tutaj portret Sergio. Hmm. Zawieszę go w restauracji, dziękuję. <laughs> Wpadaj do kasyna od czasu do czasu, człowieku. No możemy od czasu do czasu wpadać, mamy różne gry, które możemy grać, ale aczkolwiek teraz nasze koniki morskie odpoczywają, a mamy tylko dwa, więc musimy im dać wypocząć, po prostu o to mi chodzi. Dobra, wejdźmy sobie na naszą, na nasz środek lokomocji, tylko chcę jeszcze zobaczyć, bo tutaj wszystko jest ok, czyli musimy się do góry po prostu przenieść, dobra. To zasuwamy. Z kopyta ruszył ten delfin, to muszę przyznać. Ja sobie w piłeczkę popy-, popylają, to fajnie wszystko. A my się przeniesiemy tu i w pierwszej kolejności odwiedzimy nie króla, tylko odwiedzimy właśnie tą panią kapłankę. Bo, to, bo jej to są mini questy, a jego to są główne questy, więc lepiej to wykonywać w pewnej konkretnej kolejności. O mój Boże, człowiek, jesteś tym przecież. Dziękuję ci bardzo. Będziemy w końcu w stanie e, mieć ślub bez żadnych, bez żadnej dodatkowej czkawki i problemów. No dobra, mamy z-, zapiski przekazane. Człowieku, czy raczej Dave chyba miałeś na imię, tak? Myślę, że gdybyś wziął w tym udział, to mógłbyś stać się bardziej jakby ogarnięty w kwestiach wioskowych. Hmm, wesele ludzi morza, co? To brzmi ciekawie. Będziemy brali udział w weselu? To dopiero. Tylko że ekran się ładuje. Tak, będziemy brali udział w weselu. No i jesteśmy na miejscu, Dave. Wow, faktycznie to ma taki trochę inny feeling niż ludzkie wesele. A, naprawdę? Możesz tutaj zostać z tyłu. To się niedługo rozpocznie. A z tyłu znaczy gdzie my jesteśmy? Nie mogę się zloka-, A, dobra, widzę się, dobra. Oni się tutaj zbliżają. O, o. O, o. To, to chyba nie jest częścią ceremonii ślubnej generalnie. Tak mi się wydaje. Dobrze, że do, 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 do wody z tyłu spadła, a nie na, na parę młodą. O nie, kolejne trzęsienie ziemi. Ręka, ręka King Longa. Nie tylko nie to, król Long. Ręka, co teraz zrobimy? Ja bym na miejscu tych nowożeńców byłbym tak wpieniony, że zepsuło mi się wesele. Jesus Christ. Ojej, King Long, to okropne. To, tak, to naprawdę stara statua. Nie mamy narzędzi w tej wiosce, żeby to załatać jakoś. Ojejku, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Czy to omen nadchodzącego katastrofy? Być może? No zaraz, moment. Uspokójmy się na chwilkę. Może Kobra coś będzie mógł w stanie ogarnąć. Spróbuję zobaczyć, czy nie ma czegoś, co można by było użyć w tej kwestii na powierzchni. Zresztą, poczekajcie chwilę. O, Dave, proszę sprowadź nam coś dobrego. King Longu, potrzebujemy twojej opieki. <laughs> No cóż. Crazy stuff, prawda? Że takie rzeczy się dzieją. Gdzie jest nasza, nasz delfinek? Dobra, przepłynął. Więc sobie lecimy z powrotem na wyższe piętra. Bo tym razem musimy wskoczyć już do samego dworu, że tak powiem. Więc do domu Tenzina to jakąś scenkę w ogóle będziemy mieli.
Zobaczmy więc. W końcu miał nas zaprowadzić ten jego syn. Znaczy to nie jest jego syn, ale... A więc wróciłeś, człowieku. Opuszczona jaskinia to stare, opuszczone miejsce yy, przeładunku ludzi morza. Klucz przejścia znajduje się w tym miejscu. Tu cię poprowadzi. Powodzenia. O, myślałem, że uciekłeś, człowieku. Sułam, najlepszy wojownik ludzi morza, zaprowadzi cię do odpowiedniego miejsca. Chodź za mną. Sułam, naprawdę. Uciekniesz przy pierwszej lepszej okazji. Ja to wiem, ty to wiesz, wszyscy to wiemy. Po co ty grasz w tę grę? Chłopie, odpuść. Nie ma sensu się w ten sposób pokazywać. Wiemy, że nie do tego nie jesteś zdolny. My tu kiedyś byliśmy. Pamiętam to miejsce. Tutaj, człowieku. Dalej, daj mi klucz przejścia. Ale tu jest mroczno i ciemno. Dlaczego to miejsce jest zamknięte tak swoją drogą? Hmm, nie jestem pewien. Słyszałem historię na temat jakichś chorych psychicznie, zwariowanych ludzi morza, których zamykano tutaj, zamykano gdzieś. No to tak swoją drogą. Słyszałem, że ci szaleni atakowali innych ludzi morza. Ale to było jakby tysiąc lat temu. Ludzie morza żyją tylko trzysta lat, więc się nie przejmuj. Hmm, trochę mnie to jednak stresuje. Idziesz ze mną? Ja jestem najlepszym wojownikiem moich ludzi. Chcesz, żebym podjął się takiego nudnego zadania? Ja tutaj zostanę i będę chronił tego terytorium. Cię pośpiesz i weź i przynieś mi klucz. Ach, wiedziałem, że tam nie wejdziesz. Schowane jest w jednej z najgłębszej, najgłębiej położonych terenów. Szukaj pokoju z dużym muralem. Daj mi znać, kiedy będziesz gotowy, człowieku. Kurde, moi drodzy, czy jesteśmy gotowi na takie wyzwanie? Oto jest pytanie. Hmm. Myślę, że od tego rozpoczniemy sobie kolejny odcinek od zwiedzenia właśnie tej jaskini e, i tego, tego przejścia i szukania tego klucza. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, zapraszam was gorąco do subskrypcji kanału, a my się usłyszymy już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!